Słuchajcie, karma dziewiętnaście, yy, to jest taka specyficzna karma, specyficzna liczba. Bardzo często osoby posiadające ją, bez względu na to, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, mają, e, trudności z kobietami. Trudności z kobietami, czyli doznają nienawiści od kobiet. Wszelkich. I bardzo często dzieje się tak już od urodzenia, a właściwie od wczesnych lat dziecięcych. E, I ta karma wiąże, to jest karma władzy i wiąże się z tym, że kiedyś tej władzy nadużywaliśmy, e, mogliśmy krzywdzić inne osoby, znęcać się nad nimi, więc w obecnym wcieleniu to nad nami może ktoś się mm, próbować znęcać. E, więc bardzo często osoby z tą właśnie liczbą mają trudne doświadczenia za sobą tego typu. Mm, I to może się już dziać na przykład w dzieciństwie, więc, y, kobieta taka, która ma takie doświadczenia za sobą, staje się wojownikiem, staje się wojownicza, staje się silna, staje się męska, e, i, e, jakby, mm, aktywuje w sobie bardzo dużą, e, dużo energii męskiej. Jeszcze jeżeli ta kobieta dodatkowo ma dużo jedynek w portrecie, to te jedynki jeszcze bardziej potęgują i akcentują tą energię męską i ona rzeczywiście będzie szła przez życie jak ten facet. Ona będzie sobie wszystko załatwiać, on będzie, ona będzie nosić ciężary, ona będzie znosić trudne sytuacje i będzie walczyć. Ciągle będzie wchodziła w jakąś walkę. No, no i słuchajcie, jak i, i na czym polega praca z y, energią żeńską w takich, w takich sytuacjach? Y, na pewno nie, taka kobieta nie stanie się nagle słabiutką, y, jakąś taką wątłą, subtelną kobietką, no bo ona jakby już przez to swoje życie przeszła, przez pewne doświadczenia i ona zawsze będzie już silna. Natomiast może mm, popracować nad pewnymi zachowaniami, nad reakcjami na pewne sytuacje i nad wycofaniem w odpowiednich sytuacjach tej energii męskiej, gdzie ona właśnie wychodzi przed szereg, kastrując jednocześnie na przykład faceta, którego spotyka. Dlatego związki takich kobiet są bardzo trudne. Jest to też praca polegająca na akceptacji. Tutaj musimy zdobyć się na akceptację względem siebie, czyli zaakceptować to, że jestem silna, że przeżyłam to, co przeżyłam, i, ale wycofać się już z tej walki, dać sobie momenty słabości, pozwolić sobie na momenty słabości, a właściwie coraz, um, coraz mniej jakby walczyć i wchodzić w tą energię właśnie takiego siłacza, takiej siłaczki. Aha, i teraz jeszcze zapomniałam o temacie głównym, od którego zaczęłam w ogóle <laughs> ten filmik, że mm, Dlaczego um, osoby z karmą dziewiętnaście są nienawidzone przez kobiety, bez względu na to, czy jest to kobieta, czy mężczyzna? Ano dlatego, że bardzo często to osoba z tą karmą była na przykład w poprzednim wcieleniu, wcieleniu jakimś przemocowcem, energią męską zazwyczaj, czyli facetem, na przykład facetem, który krzywdził kobiety, który gwałcił kobiety, który w jakiś sposób się na przykład znęcał, nadużywał tej swojej siły, władzy i tak dalej. I teraz tak silna jest to energia, tak mocna jest to energia, jeżeli ktoś był uwikłany w ten schemat karmiczny bardzo długo, no to jest to silna, gęsta energia i ona oddziałuje w obecnym życiu. I nieważne, że ta kobieta w obecnym życiu wygląda ślicznie, ładnie i nie robi nikomu krzywdy, te wzorce z tamtego wcielenia, te częstotliwości, te wibracje przenikają i one są odczuwalne przez, przez ludzi, którzy są w otoczeniu na przykład takiej kobiety. I inne kobiety jej po prostu nienawidzą. Kompletnie nie mają żadnych podstaw w obecnym wcieleniu, natomiast podstawą jest jej wibracja z poprzedniego wcielenia. I może to być również nienawiść na przykład, nie wiem, mamy, może to być nienawiść teściowej, tak? Też miałam w konsultacjach tego typu przykłady. Kobiety w pracy mogą cię nienawidzieć, tak? Więc cała masa tutaj takich przykładów, gdzie rzeczywiście ten odwet taki z tej, ze strony energii żeńskiej po prostu jest. Więc jeżeli jesteś kobietą i znasz tę historię, mm, kobiety cię nienawidzą, <laughs> mimo że jesteś całkiem w porządku, no to ja cię zapraszam na sesję, ponieważ też to przerabiałam, wiem, z czym, z czym to się je, jest to bardzo trudna lekcja, co nie znaczy, że się nie da jej odrobić, przerobić. Najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest zrozumieć tą lekcję, więc musisz się cofnąć do poprzednich wcieleń, co tam narobiłaś, co tam nabroiłaś, z czego to się wzięło, znaleźć przyczynę i z poziomu przyczyny pracujemy. I ja Ci w tym pomogę, ponieważ ja czytam z liczb, a w liczbach mamy informacje również na temat swoich poprzednich wcieleń i jak to się stało, że teraz jest jak jest.